Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj świece. Mustang 4,6 litra, 8 cylindrów. Niby błahostka, łatwy dostęp, ale sprawa może być nie taka łatwa, jakby się to wydawało. Jest jeden problem z tymi samochodami. Świece lubią się urywać w głowicy. I dlatego musimy być bardzo, bardzo ostrożni, jak będziemy wymieniać świece w tym oto modelu. Świece są bardzo cienkie, małe i przez to, jak one są zaprojektowane, ta część świecy siedzi w głowicy i dookoła niej zbiera się dużo nagaru, co później powoduje, że jest problem z wykręceniem jej z głowicy i świeca się lubi urywać w tym momencie. Czasami się lubi też urwać i w tym momencie. Więc trzeba być naprawdę bardzo, bardzo ostrożnym. Więc zaraz spróbujemy wykręcić świecę z tego Mustanga. Samochód ma przejechane 100 tysięcy kilometrów, prawie 100 tysięcy, 90 z hakiem. I z tego co wiem, świece nigdy nie były wymieniane, więc 2006 rok, dzisiaj mamy 2021, więc 15 lat w tym silniku. Zobaczymy. Więc zabieramy się do rozkręcenia cewek. Klucz 7 mm. Silnik w tym momencie jest zimny. No i jesteśmy przy pierwszej świecy. Tutaj jest klucz 9/16. I próbujemy. Nie chcę drgnąć nawet.
Więc, żeby jej nie urwać, spróbujemy zrobić taki mały myk. Parę razy mi się to już przydało. Zainstalujemy cewkę z powrotem i odpalimy ten samochód na 5 minut, żeby się trochę rozgrzał i zobaczymy, co się stanie. Jak widać, samochód jest odpalony, nie chodzi na wszystkich cylindrach. Damy mu parę minut, żeby się zagrzał i podejdziemy do niego jeszcze raz. Mieliśmy samochód chodzący przez jakieś 5 minut, trochę się zagrzał. Spróbujemy zrobić podejście numer 2. Zobaczymy, czy coś to nam da. I proszę bardzo, świeca zaczyna nam się obracać. Ale co zrobimy? Nie będziemy jej odkręcali na raz. Dlatego zakręcamy, odkręcamy i powolutku wykręcamy tę świecę. Jak czujemy jakiś większy opór, od razu przestajemy. Na razie jakoś idzie, więc bądźmy dobrej myśli. Ha. Została w środku.
Ha. Nie chcę wyleźć. Szukamy magnesu. Mam mój magnes i wyłowimy naszego pierwszego pacjenta. Sądząc po świecy, to one były już wymieniane, bo jest na nich dany smar miedziany. I tutaj, jak widać, mamy ten cały nagar, który trzyma nam świecę. I jak porównamy ją do nowej, widać, że ona jest bardzo, bardzo wypalona. Przerwa jest praktycznie 2 razy większa. Więc jedziemy dalej, wykręcamy kolejne 3 z tej strony i zobaczymy, jak to będzie nam szło. Dobra. Świeca numer 2. Ta idzie dużo, dużo łatwiej. W porównaniu do pierwszej świecy w zasadzie nie stawia żadnego oporu, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Mamy świecę numer 2. Tak samo dużo nagaru. I mamy świecę numer 3 na tej stronie. O, coś tutaj blokuje. Blokuje mi dostęp. Coś tam go trzyma.
Jak widać, ta jakoś się nie chce słuchać. Na razie ją zostawimy. I ostatnia, może nie najlżej, ale jakoś stara się kooperować z nami. Najbardziej istotne są te pierwsze dwa obroty. Jak już świeca się ruszy i nie stawia większych oporów, duża szansa jest taka, że wykręci się bez większych problemów. Tak samo jak w poprzednich przypadkach, bardzo duża ilość nagaru. No i świeca prawie zjechana do zera. No i wracamy do naszego uparciucha. Spróbujemy ją jeszcze raz. Ale stawia nam opór. I powolutku widzę, że zaczyna iść. Miejmy nadzieję, że wyjdzie w całości.
Ha! Mamy całego pacjenta. Super duży nagar, ale udało się. Czekaj. Witam ponownie. Zabieramy się do instalacji nowych świec. Niestety do tych aut nie ma dużego wyboru, jeżeli chodzi o świece. Można użyć albo oryginalnych fordowskich Autolite'a. Jeszcze jest jakaś jedna firma, co produkuje, ale ponoć nie sprawdza się w użyciu. Przed instalacją nakładam trochę smaru miedzianego na gwint i wkręcamy świecę. Ciekawostką jest to, żeby uniknąć potencjalnego zerwania świecy, a potem dość ciężkiego wyławiania tej świecy z głowicy. Można to zrobić bez ściągania głowicy, są do tego narzędzia odpowiednie. A w niektórych przypadkach niestety trzeba ściągać głowicę, a to już jest dość duża robota, więc sugerowałbym, żeby świecę wykręcić raz na 15 tysięcy kilometrów, tylko po to, żeby je przeczyścić z nagaru, przesmarować i włożyć z powrotem. I w tym momencie nie będziemy mieli większych problemów przy eksploatacji tego silnika. Jeżeli świeca nie stawia oporu, taka robota nie powinna zająć więcej niż godzinę. A urwana świeca w głowicy to się wiąże z dużo większymi kosztami niż jedna godzina Przeważnie wykręcenie świecy, która jest urwana, bez ściągania głowicy zajmuje około 2 do 3 godzin, a jeżeli nie uda się nam tego zrobić bez ściągnięcia głowicy, to koszty idą diametralnie w górę. Trzeba też również pamiętać, że ten samochód ma 8 cylindrów, więc czasami może się zdarzyć, że będziemy musieli usunąć dwie głowice. I mamy wszystkie wymienione na stronie kierowcy. I teraz można zrobić stronę pasażera. Kolejne 4. Myślę, że ten filmik da pewne wyobrażenie, na czym polega ta praca, z czym się wiąże, z jakimi ryzykami i jak można obejść lub wyeliminować te ryzyko związane z urwaniem świecy. Jeżeli by nastała sytuacja taka, że nawet po podgrzaniu silnika świece by się nie chciały wykręcić, wówczas zalewamy je olejem penetrującym, naftą z góry i zostawiamy na 12-24 godziny i podchodzimy do tego jeszcze raz, kiedy świece trochę namokną. Miejmy nadzieję, że to pomoże i życzę Wam powodzenia. Świece wymienione, samochód chodzi, jak widać różnica jest olbrzymia, równiutko, aż się chce słuchać. Niedługo samochód będzie gotowy i będziemy się widzieli na drogach. Do zobaczenia.